Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w pierwszym odcinku z Subway Surfers. I jak widzicie, weszłam sobie już do gierki. Yy, I co? Klikamy play i słuchajcie, uciekamy przed tutaj jakimś grubym policjantem. Już yy, zaopatrzyłem się w sterowanie, już przynajmniej wiem, yy, czym <clears throat> mam tutaj się yy, prowadzić tą naszą postać. Yy, I zbierać literki przede wszystkim. <clears throat> Patrzcie, tutaj biegniemy sobie między pociągami. Się muszę jeszcze, czekajcie, przestawić. Tak, no. I słuchajcie, to już przynajmniej wiem, kiedy, <clears throat> w sensie jak to zrobić. Yy, Kiedyś grałem chyba w tę grę, ale tak niezbyt długo, bo to... Ale fajna, podoba mi się ta gra ogólnie, jest fajna. Yy, tylko... O, i patrzcie, musimy składać wyrazy. Yy, na przykład teraz mam do ułożenia Jake, no nie? I patrzcie, skaczemy sobie po pociągach. Do, nie dlaczego, ale tam widzieliście chyba w menu głównym, robiliśmy jakieś graffiti i chyba za to y, policjant chce nas do paki wsadzić. Bo w sumie to jest nielegalne, chyba że ktoś się na to zgodzi, to wtedy tak, ale tak to nie róbcie tego <laughs> lepiej. Lepiej nie ryzykować, jak w Subway Surfers. O nie, patrzcie, to jest najgorsze chyba, co może być. O nie, zestresowałem się i nie zebrałem paru coinów. O, a wy możecie zrobić taką niebieską łapeczkę w górę, jak tutaj te obrazy, koło których biegnę, albo te pociągi lub ten tunel. O, i patrzcie, mamy cały wyraz ułożony. Także muszę szybko, pokojnie, jak widzicie, iść. Hop. O nie! Już się palnąłem, już się palnąłem. Czekajcie, muszę powoli, powoli, bo się już pacnąłem. Widzicie? Pacnę, jak się pacnę. <clears throat> Wiecie co? Poczekajcie, bo ja chyba już nabieram wprawy zresztą do tego. O nie! O, widzicie, jak się pacnę, to ten policjant się do mnie zbliża. Okej, to szybko biegniemy. Ja nie mogę, ale słuchajcie, to się steruje za pomocą strzałek, ale można chyba też za pomocą W. Tak, można za pomocą y, W A S D. O nie! Patrzcie, palłem się. Hmm, dobra, wiecie co? Y, mister Boxy jest, y, to osiemset coins dostałem, nieźle. Y, klikamy. Patrzcie, są boosts jakieś. Wow, deskorolki są. Biorę jedną. Ale czekajcie, a co, jak, jak ja mam uruchomić się deskorolki? O, mi, awards, otwieram. <clears throat> Słuchajcie, tutaj są podobno też jakieś ubranie dla tych postaci, że można zmieniać. No jest characters. Wow! Ale kozackie! A to, o Boże, trzydzieści kluczy, jeszcze piętnaście mi brakuje. Yy, ale słuchajcie, ja sobie...
Y, ja sobie na to zarobię, także spokojnie. Y, dobra, jedziemy. Pyk. Na razie, słuchajcie, biegniemy wolno, ponieważ jak sami widzicie, to nie jest... A co to jest? Wow! Patrzcie, magnes. A co robi magnes? Zbieramy wszystkie monety? Tak, patrzcie, zbieramy monety z, z, ten, wcześniej nawet, albo możemy zebrać z drugiej strony. O, widzicie, i zbieramy. Więc fajne. O, już się skończył. A no tak, bo to jest trwałość jakaś. O, albo możecie zostawić również taką czerwoną subskrypcję, jak te ostrzeżenia tutaj. O, patrzcie, mamy jetpacka! Ale zacny! Ile coinów, zresztą fajna muzyczka tutaj leci, to się można wyluzować. Dobra, taka czerwona subskrypcja jak tutaj, o, te ograniczenia. O nie! No właśnie się palą, dobra. Za klucza. E, za klucz sobie wezmę. A co jak deskę uruchomię? Patrzcie! Uruchomiłem deskę. Ja! A co teraz? Poczekajcie, a jak wlecę? Co jest? Ja nie zginąłem? Ja nie zginąłem, patrzcie. Eee, no kupię tą deskę, ale tylko jedną. No. I nie potrzebuję na razie deski, bo słuchajcie, niepotrzebna mi. Po prostu potem sobie jeszcze jakieś upgrade'y zrobimy, bo tam widziałem trwałość tego wszystkiego jest. Mm, dobra, słuchajcie, to są chyba jakieś Chiny czy Japonia, nie wiem, może Tokio, coś w tym, coś na... Czemu ja tego uniknąłem? A, się wysypało pewnie coś. Dobra, szybko biegniemy. Słuchajcie, także pyk, dobra. Ja tutaj staram się zbierać jak najwięcej tych rzeczy. Okej, powoli. Ja nie mogę! Nie! Mister Boxa ominąłem! Kurde! Ale lamus ze mnie. Oj. No teraz to... Dobra, poczekajcie, bo ominąłem Mystery Coinsa. Yy, I... Ominąłem Mystery Boxa i to szkoda strasznie, bo bym jeszcze może tam biegł. W takim razie, słuchajcie, robimy sobie upgrade. Mm, no. O, Mystery Boxa mogę kupić, patrzcie. Wow, tysiąc coins. Nieźle. No, także hyp, pyk. Kolejny Mystery Box. No i patrzcie, kolejne, tym razem osiemset coins. Myślę, że tych Mystery Boxów nie opłaca się tak dużo brać. To w takim razie poczekajcie. Boosts, nie tutaj, character, many, me, characters, awards. Hmm, no dobra, to patrzcie, jeszcze dużo nam brakuje do tych innych, jak widzicie. Score pięćset in, no nieźle, dobra. Wiecie co? To w takim razie y, klikam, patrz, klikam press i jak widzicie uruchamia się gierka i zaczynamy biec. Także hop. <clears throat> Dajcie znać w komentarzu, czy też graliście w tą gierkę kiedykolwiek, bo według mnie bardzo się podoba. Mi się bardzo podoba. Lecę w górę, policjant, teraz mnie nie złapiesz. O i patrzcie, od razu zapasowy magnes. Fajnie. Zresztą zacnie w sumie, bo będę mógł zbierać więcej coinów.
Patrzcie, bo dopiero uzbierałem dziewięćdziesiąt sześć coinów na tej planszy i już jest ponad sto. Widzicie? I jak to właśnie działa? O nie, ominąłem tego. Y, jump coś, jak tak to się chyba nazywa, że skaczemy wyżej. O nie! Pacnąłem się, no dlaczego? Dobra, już tylko ten jeden klucz, bo muszę zbierać na tą ładną czerwoną bluzkę, co tam widzieliście. To się bardzo mi się podoba i chcę na nią zarobić. Musimy się starać, słuchajcie, nie kłuć się. W sensie nie ginąć, nie uderzać w pociąg. Bo jak... O, co to jest? Czekajcie, co to... Wow, patrzcie, ja mogę teraz skakać jak zając normalnie. Juhu! Widzicie wy to, widzowie? Patrzcie, jak ja teraz mogę skakać. Uuu! Nie no, to jest zabawa. O, patrzcie, że ulica? Że jak? A już minęło, okej. Patrzcie, jak ja szybko tutaj pędzę tym jetpackiem. Okej. Biegniemy już z prędkością światła dosłownie. Oj, czekajcie, bo chyba zebrałem coś, co szybciej przyspiesza mi postać. No, także hop. Powoli. Pyk. Tutaj patrzcie, żeby zrobić fikołka, trzeba kliknąć strzałkę w dół lub S. Ja posługuję się strzałkami, ponieważ jestem do nich przyzwyczajony. Patrzcie, i mogę na pociągi. Ja sobie wskakuję na pociągi. Elegancko, patrzcie, ni- niczego się nie boję przynajmniej, bo nie muszę się bać. O, i znowu, patrzcie, juhu! Ui! Nie no, podoba mi się strasznie to, że mogę tak skakać. Ym, ale chyba moją ulubioną opcją jest magnes, ponieważ dzięki magnesowi mogę zbierać więcej rzeczy. No ej, jakim cudem? Dobra. Mamy dużo tych. Menu. Yy, dobra, to... Dobra, lecimy, słuchajcie. Także pyk. Zbieramy sobie coiny. O, patrzcie, i mamy odblokowany spray. Także potem tam sobie odbiorę te klucze, co, mają, co są w tej paczce. Okej. To są chyba jakieś Chiny, no, albo Japonia, nie wiem. Ale na pewno coś w tym stylu, bo takie wąskie uliczki to yy, wiecie, w jakich krajach są, no nie? Dobra, pyk, hop. Hop, o, Mystery Box, nie mogę go teraz przegapić. Dobra, jest. Zebrałem Mystery Boxa. I oby mi się trafiło jakieś dziesięć kluczy, chociaż wątpię, to jest chyba niemożliwe. Okej, patrzcie. I nie wiem, jak tego Jake'a nie boli kręgosłup, przecież patrzcie, jakie to jest... On cały czas fikołki <laughs> robi. Jego kręgosłup powinien boleć. O. Wow! Hello! Patrzcie, jakie zacne. Juhu! Sobie biegnę po ulicy. Whee! Okej. Chodzimy.
Dobra, jest. Hop. Powoli jest dobrze. I słuchajcie, będziemy tak biegać. Mam nadzieję, do końca odcinka mi się tak uda pobiegać. Bez skucia się. Ciekawy jestem, czy zacznie się jakieś piekło tutaj dziać, czy co, że będzie trudniej. Chociaż myślę, że właśnie coś takiego może się stać, że jest piekło i będzie trudniej. Poczekajcie, to zbieram szybko to. W razie czego deskę, deskę sobie wezmę. O! No i właśnie teraz mnie uratowała moja ostatnia deska. Kupię, bo patrzcie, więcej. cztery de-, dechorolki. Patrzcie, o widzicie, teraz mnie uratowała ta deska. Także dobrze. Bo mam się czym ratować przynajmniej, że nie ten, wiecie, nie, nie zostaję zabity przez tą deskę. Ym, ym, w sensie nie, nie, nie kuję się przez tą deskę. Magnes też zbiorę. I słuchajcie, tak, patrzcie, te deski mają, widzę, bardzo długą trwałość. Tak powoli się zużywają. Dobra. Ostrożnie. Patrzcie, na razie. Po, patrzcie, jak on fajnie po pociągach tą deską y, ten szura. Także, o nie, to jest prędkość. Dobra, mogłem zebrać. I tak już za szybko biegnę według mnie. Dobra, hop, powoli. Dobra, poczekajcie, bo tutaj muszę się schylać co jakiś czas również, żebym nie wyskoczył poza mapę. Okej. Także pyk. Czasami y, mi się baguje to, ponieważ za szybko już biegnę. Patrzcie, o widzicie? Zresztą tutaj zebrałem kolejne, o i kolejne spray. Juhu. O nie! Ale bym wbiegł. Mystery Box? O nie! Kurde. Dobra, to tym razem już o. Mystery Box, tap. Okej. Wow! Co to jest? Wow, jo, patrzcie, to jest chyba y, nasz ogólny jetpack. Me, Awards, Colette. Odbieram, słuchajcie, klucze, ponieważ potrzebuję tych kluczy. O, Awards, Colette. Odbieramy kolejne klucze. Wow, mamy kolejne... Jo, dwadzieścia pięć kluczy, to jeszcze pięć kluczy, słuchajcie, i będę miał tą czerwoną. Dobra, także lecimy powoli. O, widzicie, patrzcie, mam... Yy... Tak, widzicie? To jest yy, ten. To jest moja, ta, yy, mój własny jetpack. Okej, także fajnie. O, i bucika zebrałem jeszcze na koniec, fajne. W takim razie yy, z tych jetpacków będę korzystał chyba częściej, bo na, muszę sobie zrobić upgrade'a na jetpacka właśnie, bo to mi, yy, to mnie wspomoże w zbieraniu coinach, w zbieraniu coinów. Yy, wtedy będę mógł więcej coinów zbierać, ponieważ tam w górze, jak widzieliście sami, jest bardzo dużo coinsów. A żebym ja je zbierał, to właśnie potrzebuję, no, wiecie czego. Meny, y, mi, poczekajcie, sobie zobaczę. O, Mm, muszę kupić bibliotekę, te deskorolki. Okej, cztery. I niech będzie. Nie! Po co ja kupiłem jeszcze jedną? A freesta? U. Dobra, trudno. Lecimy, słuchajcie. Także hop. O, dobra. I jak widzicie, szybko zebrałem to. Także hop, powoli. Okej. Dobra, to zaraz spadnę, podejrzewam. O, magnes, patrzcie, jest magnes, także super. Magnes mnie wspomoże również, tylko na razie ma strasznie małą trwałość, ale tam jest kolejny, patrzcie. Hm. Nawet nie zdążyłem jednego zużyć, a już drugi mam. O. Patrzcie sobie, pomalutku coiny zbiorę. Nie muszę się niczym przejmować, jak widzicie, bo tutaj mm, już nabraliśmy, słuchajcie, troszkę wprawy w tą grę, więc bardzo dobrze. Cieszę się, że na pierwszym naszym odcinku e, taką wprawę żeśmy zrobili, słuchajcie, bo to jest naprawdę duży plus, że już umiem się obsługiwać z tą grą przynajmniej. Dobra, powoli. Nie! I ciap. Czekajcie, także hop. Otwieram. O! Jedna deskorolka, nieźle. Fajnie. Okej, meny, mi. Yy, poczekajcie, muszę tutaj. Okej. Dobra, lecimy, słuchajcie. Pyk, pyk. Ja. Pyk, dobra. O, patrzcie, mamy yy, osiągnięcie, także będą za chwilę klucze. Jak się tylko zabiję, słuchajcie, to idę po te klucze, ponieważ mnie ciekawią. Yy, dobra, także pomału tutaj. O nie! Kurde, nie, nie skapnąłem się nawet. Okej, także pyk. Powoli, o nie, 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 nie. Nie. Czekajcie, nie, nie, nie! Skacz, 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 skacz. Czekajcie, bo to czasami nie czuję. Nie! Najgorzej. Dobra, ale trudno, mamy w mi już y, Awards Colette. dwadzieścia osiem, ty trzydzieści jeden mamy, słuchajcie, to biorę to y, ubranie od razu. Characters biorę. I patrzcie, jakie mam teraz super ubranie. To kosztuje tysiąc dwieście. A to? Ja. Nie, biorę Jake'a, a to? O! Trzy monetki kosztuje Tricky. Ja. Fajne. Yy, nie no, ja biorę Jake'a. Select. Select. O. I słuchajcie, lecimy, patrzcie, jakim fajnym ubrankiem teraz mam. Jeszcze z logiem z tyłu, patrzcie, jest logo na narysowane. Także hop, powoli, hop, dobra. Yy, nie no, to przebranie jest, słuchajcie, super. Yy, przynajmniej bardzo mi się podoba. Yy, więc fajnie, ogólnie. Yy, w sensie, no, jest fajne. I muszę wam powiedzieć, że yy, dodaje wyglądu tej postaci właściwie. Bo wcześniej te takie darmowe były słabe. Uważam, że najładniejsze jest to czerwone. Zresztą to wiecie, no płatne najlepsze, no nie? <laughs> A, pyk. Yy, hop. Hopa! Jak zając skacze.
Elo. Pociąg, no i co teraz? Hop. Deskę biorę. Okej. Mamy deski. Żeby zrobić deskę, trzeba dwa razy spację na, chyba nacisnąć. A nie. Żeby wziąć deskę, dwa razy kliknąć myszką w ekran. Yy, dobra, o widzicie? Yy, to by mi pomogło yy, zdecydowanie zbierać coiny. Yy, więc fajnie by było zrobić upgrade właśnie na jetpacku. Yy, na jetpacka, ale w takim razie... Patrzcie! Okej! Klucz! Dobra, fajnie. Yy, także hop, po pociągach. Okej. Zbieram jak najwięcej coinsów. O nie! Już się palnąłem, dobra. Także powoli. Okej, pyk. Już nie mam deski. Nie! Mystery Boxa przegapiłem, kurde no. Tym razem sobie nie mogę na to pozwolić, słuchajcie, bo jak ja będę ciągle Mystery Boxy prze, przewalał, to, to będzie słabe. Dobra, pyk, powoli. Dobra, także hop. Okej. Stop. Pyk. Hop. Jetpack. Jetpack, patrzcie, mamy jetpacka. Także hop, hop, hop. Dobra, także, o nie! Przegapiłem troszkę monet, ale trudno. To się nadrobi, słuchajcie. Tam na górze coś było, nawet nie wiem co, chyba klucz. Mi się wydaje, że klucze są na takiej, wiecie, na takiej rzadkiej tej wysokości. Dobra, także hop, powoli. Poradzę sobie na razie, także, o nie! Kurde, muszę deskę. Nie, des, deska, deska, deska. Dobra, zebrałem deskę. To jest chyba moja ostatnia. Tak. To jest moja ostatnia deska. Tak? No, muszę tylko jedną kupić. Ok, także starting. Ja biorę tę deskę. Także hop. Nie mogę jej zużyć tak na marne. Także powoli. Oj, chyba ją właśnie zużyję. Chociaż nie. Nie powinienem jej tak zużyć. No widzicie? Nie. Nie, o nie! Zużyłem ją na marne. Kurde. Nie, to jednego klucza zużyję teraz, już dla tego wszystkiego. Nie, stać mnie niestety na deskę nawet, kurde, co tam. Dobra, pyk. Lecę na razie sam. Dobra, myślę, że powinno mi się udać daleko do, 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 ten, dobiec. Także hop, okej, powoli. Dobra. Na pociągach muszę być jak najwięcej i na jetpackach. Okej, jetpack jest. Także dobrze. Dobra, zbieramy coiny. I hop, dobrze jest. Dobra, słuchajcie, no myślę, że skujemy się teraz i będziemy kończyć. Także słuchajcie, dzięki za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku Subway Surfers. Widzimy się w następnych. Kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!